W pierwszym odcinku naszych rozmów z klerykami o seminarium witam serdecznie Filipa Rzymanka oraz Kacpra Białożyta. To absolwenci pierwszego w historii naszego seminarium etapu propedeutycznego. Chciałem Was zapytać, jak to jest być absolwentem?
Bardzo pozytywne odczucie.
Ja myślę, że na pewno ciekawie.
Filipie, mógłbyś nam powiedzieć, gdzie spędziliście ten rok formacji?
Ten rok był wyjątkowy, dlatego że nie spędzaliśmy go w Krakowie, tak jak reszta kleryków, tylko spędziliśmy go w Zembrzycach. To jest taka wieś obok Suchej Beskidzkiej i tam jako rocznik spędziliśmy okres ośmiu miesięcy.
Kacprze, mógłbyś nam e, tak zarysować, e, jak wygląda plan dnia dla etapu propedeutycznego?
Modlitwy, dzień zaczynaliśmy od modlitw, modlitw porannych, rozmyślania, około godziny siódmej piętnaście. O ósmej mieliśmy śniadanie, później dyżury na kuchni, czyli zmywanie naczyń. A od dziewiątej zaczynaliśmy wykłady, które nie były zaliczane do studiów akademickich, ale mieliśmy z nich zaliczenia. Takie wykłady prowadzili nam właśnie profesorowie z Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. Mieliśmy takie wykłady jak na przykład kulturę antyczną, wprowadzenie do katechizmu Kościoła katolickiego, mistagogię liturgiczną, język łaciński, polski, angielski.
Włoski dla chętnych, jeśli ktoś już zaliczył wcześniej angielski, była taka możliwość, żeby zmienić język.
Tak. Wykłady zazwyczaj odbywały się od dziewiątej do trzynastej i w niektóre dni było także po południu od piętnastej do szesnastej trzydzieści. O godzinie siedemnastej zazwyczaj była msza święta, o siedemnastej czterdzieści pięć kolacja, wieczorna adoracja o dwudziestej i zakończenie modlitwem, modlitwą apelem jasnogórskim o dwudziestej pierwszej oraz o dwudziestej drugiej trzydzieści było gaszenie świateł oraz silencjum.
Były też takie dni, w których ten plan był troszkę inny, bo wiadomo, to co Kacper podał, to jest ramowy plan, ale było dużo takich dni, w których nasi przełożeni ten plan troszkę zmienili. Na przykład jeździliśmy na mnóstwo wycieczek, zobaczyliśmy dużo fajnych miejsc i tak samo pomagaliśmy, służyliśmy pomocą w Zembrzycach.
Powiedziałeś o wielu wycieczkach. Jakaś szczególnie zapadła Ci w pamięć z tego czasu?
Szczególnie? No ja myślę, że Gdańsk, no nie? To, to był taki najle- najlepszy wypad. Dlatego, że to był też pierwszy taki większy wypad, gdzie mogliśmy się lepiej poznać. Spotkaliśmy też propedeutyk z Gdańska. To było takie zderzenie, bo mogliśmy wymienić swoje doświadczenia, porozmawiać z innymi klerykami, jak oni przeżywają ten etap propedeutyczny. Więc myślę, że Gdańsk.
Z tego, co opowiadacie, to czas na propedeutyku był bardzo aktywny. Czy znajdowaliście też czas na wyciszenie, modlitwę, rozeznawanie swojego powołania?
Tak, jak najbardziej, <clears throat> ponieważ głównym celem etapu propedeutycznego jest poświęcenie czasu, danie możliwości nam, alumnom etapu propedeutycznego, na rozmyślanie nad swoim powołaniem, nad tym, do czego Bóg nas powołał, abyśmy mądrze i świadomie poznali także siebie, swoje zalety, ale także słabości i potrafili je albo zaakceptować, a nad tymi, którymi może, których, które możemy zmienić, żebyśmy je zmieniali. Także mieliśmy dużo czasu ciszy, natura sprawiała, że mogliśmy odnaleźć siebie w tym wszystkim i pogłębić swoją relację z Bogiem.
A jak wasza wspólnota rocznikowa? Jak czuliście się w niej? Co było dla was takim doświadczeniem tej wspólnoty najbardziej?
Wspólnota to jest takie ciekawe słowo, bo ja zanim przyszedłem do seminarium, to nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać, kurczę, życie dwunastu chłopa w jednym miejscu. Takie coś, coś nowego. I w Zembrzycach właśnie odczułem takie właśnie mocne, odczułem mocno, co to znaczy być w tej wspólnocie. Zobaczyłem, że w momencie, kiedy mieszkamy z sobą dłużej, poznajemy się coraz bardziej, wychodzą na jaw nasze wady, nasze zalety i trzeba sobie jakoś z tym radzić. Czasami nie jest łatwo, czasami jest bardzo trudno, ale no, taka droga do świętości we wspólnocie.
Tak jak wspomniałem na początku o tym głównym celu etapu propedeutycznego, także miał inne cele, tak jak na przykład Filip wspomniał o zawiązaniu wspólnoty. Bardzo nam pomogło to, że byliśmy w odosobnieniu od całego seminarium i mogliśmy ze sobą cała dwunastka zawiązać wspólnotę. Oprócz tego celem etapu propedeutycznego też było, była służba innym, ubogim, gdzie posługiwaliśmy w domu rehabilitacyjno-wypoczynkowym świętego brata Alberta w Zembrzycach.
Na pewno jesteście osobami wielu różnych pasji. Czy w czasie trwania tego okresu mieliście też taką szansę, żeby realizować swoje pasje, jakoś je poszerzać?
Ja interesuję się głównie sportem, uwielbiam biegać, chodzić po górach. Grałem w siatkówkę, nadal gram. Seminarium i miejsce, do którego zostałem posłany w Zembrzycach na, eta- na czas etapu propedeutycznego bardzo mi to umożliwiało, bo warunki bardzo mi sprzyjały. Był teren, w którym mogłem się rozwijać, ale także wspólnota seminaryjna wciągnęła mnie, zaprosiła do drużyny siatkarskiej, co mnie bardzo zmotywowało i pozytywnie odpowiedziałem na ich prośbę.
Ostatni etap waszego okresu propedeutycznego to był czas praktyk, tak? Z tego co wiem, to byliście w hospicjum. Moglibyście kilka słów powiedzieć o tym doświadczeniu?
Hospicjum, no, na początku każdy z nas miał w sobie taki lęk, obawę, bo jednak niewielu osobom to miejsce kojarzy się pozytywnie. Więc przyszliśmy tam, no i na początku było ciężko. Pierwsze zderzenie z człowiekiem cierpiącym, z człowiekiem umierającym. Nie wiadomo co powiedzieć, jak się zachować. Takie coś nam na początku towarzyszyło. Ale z biegiem czasu y, zmienialiśmy troszkę podejście. I y, myślę, że nie tyle myśmy dali tym ludziom w hospicjum coś, co oni nam dali strasznie dużo. Zarówno personel, podejściem do człowieka, do drugiego człowieka. Y, tym, że widzieli w drugim człowieku Chrystusa i to ich motywowało do tego, żeby służyć tym innym. No i tak samo było dużo pięknych świadectw ludzi chorych, którzy przeżywali swoje umieranie w taki sposób, który myślę, że ja kiedyś też bym chciał przeżyć.
Niewątpliwie zgadzam się z Filipem. Czas praktyk w hospicjum był dla mnie osobiście bardzo owocny, za który Bogu z całego serca dziękuję, ponieważ mogłem doświadczyć obecności Boga w drugim człowieku, człowieku umierającym, a może rodzącym się do nowego życia, co bym bardziej tak interpretował, bo tu na ziemi nie umieramy, ale rodzimy się do nowego życia. Przygotowujemy się do nowego życia. I to jest piękne, że mogliśmy towarzyszyć tym osobom podczas ich ostatnich chwil tutaj na ziemi, pomóc im odejść do Pana, może wykonać ostatnią kąpiel, yy, ostatni raz dotknąć ich za rękę, aby nie czuli się sami. I to był bardzo owocny czas, który, mam nadzieję, już owocuje i będzie jeszcze owocował w dalszym moim życiu.
Jakbyście mieli powiedzieć tak o jednym, najważniejszym dla was doświadczeniu z tego etapu, to co by to było? Patrzę teraz na Filipa. Może on pierwszy?
Było wiele takich momentów. Ja myślę, że ciężko wybrać jeden. Po prostu też ciężko mówić o takiej chwili, która mnie gdzieś tam na tyle ruszyła, że poczułem coś wielkiego. Po prostu cały ten okres, wiele dni, w których szedłem do kaplicy, miałem czas na to, żeby pobyć z Panem Jezusem. Czas na wspólnotę, żeby pobyć z braćmi. To tak ogólnie mówiąc, myślę, że to był ważny etap w moim życiu i nie chciałbym tu wymieniać jednego momentu, dlatego że cały ten okres był na pewno owocny.
A u ciebie?
To podobnie jak u Filipa, ten czas był mi bardzo potrzebny osobiście. Jestem z niego bardzo zadowolony, bo wyniosłem mnóstwo pozytywnych rzeczy i odnalazłem wiele też y, rzeczy, nad którymi jeszcze muszę popracować. Ale ja odważę się powiedzieć jedno wspomnienie z tego etapu, które jakby już teraz we mnie działa i to jest właśnie z czasów praktyk w hospicjum Świętego Łazarza. W momencie, kiedy byłem przy umierającym, wykonywałem ostatnią toaletę. I w momencie powrotu y, przeczytałem fragment książki, w którym y, osoba dzieli się swoim doświadczeniem z innego hospicjum podczas właśnie ostatniej kąpieli drugiego człowieka. I dochodzi do wniosku, że to nie ona umyła ciało człowiekowi, ale samemu Bogu. I tu myślę, że odnalazłem kwintesencję całego powołania kapłańskiego, że to nie służymy jakby tu fizycznie człowiekowi, albo człowiekowi, ale w którym jest Bóg. Czyli możemy na każdym kroku znaleźć Boga w drugim człowieku. I do tego jesteśmy powołani.
Myślę, że słucha nas wiele osób, które rozeznają swoje powołanie, a przede wszystkim też rozeznają, czy Pan Bóg wzywa ich do seminarium. Jakbyście mieli im powiedzieć w jednym zdaniu, dlaczego warto, to co by to było?
Myślę, że z własnego doświadczenia powiem krótko, że warto spróbować. Warto tutaj wstąpić, bo w moim przypadku brakowało mi odwagi, aby zrobić ten pierwszy krok, odezwać, powiedzieć tak Bogu na to, że mnie powołał. Odpowiedzieć pozytywnie. Bałem się ogromnie, ale teraz tego nie żałuję. Dlatego wszystkim oglądającym młodym ludziom życzę odwagi. Nie bójcie się zaufać Bogu.
Cóż tu więcej powiedzieć? Ja myślę, że ten pierwszy moment, w którym trzeba się zdecydować, zejść do swojego proboszcza, powiedzieć swojemu katechecie, powiedzieć rodzicom, znajomym, przyjść tutaj na rozmowę z księdzem rektorem. To są takie bardzo ciężkie momenty, bo wtedy ma się przed oczyma wszystko i, i można łatwo zdezerterować. Ale myślę, że odważenie się na to, żeby wstąpić do seminarium, żeby spróbować na etapie propedeutycznym, to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. Polecam wszystkim, którzy zastanawiają się nad wyborem seminarium, tego, żeby właśnie przyjść, zobaczyć, czy to jest moje miejsce. A jeśli nawet to nie będzie moje miejsce, to myślę, że Pan Bóg tak cię poprowadzi przez ten ym, okres etapu propedeutycznego, że wyniesiesz z niego dużo pozytywnych rzeczy, które później będą procentowały w przyszłym życiu.
Dziękuję Wam bardzo za podzielenie się tym słowem. No i cóż, życzę powodzenia w dalszej formacji.
Dziękujemy bardzo.
Gotowi?
Będzie super.
Start.
Nie, nie.
Czekaj, kto zaczyna?
Nie.
Zacznijmy jeszcze raz.
Ja ci mam odpowiedzieć?
Chodzi o jedno słowo i potem zaczynamy normalną rozmowę.
Dobra. Teraz poczekaj.
Jakie to jedno słowo ma być?
Cokolwiek. Możemy jeszcze raz?
Jakie było pytanie?
Boję się, że Kacper jutro już ze mną nigdzie nie pójdzie.
No bo, bo, bo...
Krzysztof, my tego nie nagramy dzisiaj, naprawdę. Nie.
Nagramy, to jest super.
To jest super. Filip, wypiję wszystko teraz.
Napada.